Nazwa samochodu wzięła się od pasiastego malowania poziomych przetłoczeń na nadwoziu samochodu, które przypominało ubarwieniem owada. Została zaproponowana przez Juliana Kamińskiego. Głównymi odbiorcami polskich samochodów dostawczych były Z S R R, Węgry, Bułgaria, Albania i N R D. Wyprodukowano przez wszystkie lata ponad pięćset osiemdziesiąt siedem tysięcy żuków. Ostatni z nich wyjechał z fabryki w Lublinie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku skonstruowano i zbudowano mały samochód pożarniczy oparty na bazie Żuka specjalnie na prośbę egipskiego rządu. Powstały model otrzymał nazwę A czternaście i był napędzany silnikiem S dwadzieścia jeden. Na pokładzie posiadał motopompę, drabinę oraz dodatkową ławeczkę dla strażaków wewnątrz samochodu. Podobnie jak Warszawa, to również Żuk występował w wersji przeznaczonej na tory kolejowe. Pojazd szynowy nazwano Mitor zero jeden i zbudowany był oczywiście na bazie poczciwego Żuka, a nawet dwóch, ponieważ samochody połączono tyłami za pomocą sztywnego sprzęgu. Wykorzystano też koła i elementy blokady układu kierownicy pochodzące z szynowej Warszawy. Prędkość maksymalna samochodu wynosiła sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a pojazd mógł zabrać do czternastu pasażerów. Pierwszy Żuk napędzany był dolnozaworowym silnikiem rzędowym z Warszawy M dwadzieścia. Jednostka miała dwa tysiące sto dwadzieścia centymetrów sześciennych pojemności i moc maksymalną równą pięćdziesiąt koni mechanicznych. Napęd przenoszony był poprzez trójstopniową skrzynię biegów. Konstruktorami Żuka byli inżynierowie Stanisław Tański oraz Roman Skwarek. Nadwozie zaprojektował Julian Kamiński. Żuk dostępny był w różnych wariantach: pick-up, furgon czy wersje do przewozu osób jak towoz i mikrobus. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wprowadzono do palety silników jednostkę wysokoprężną cztery C dziewięćdziesiąt Andoria o pojemności dwa tysiące czterysta siedemnaście centymetrów sześciennych i mocy siedemdziesięciu koni mechanicznych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku F S C poszukiwało następcy dla przestarzałego Żuka. Toczyły się rozmowy z zarządem General Motors dotyczące udzielenia licencji na produkcję samochodów marki Bedford. Nie doszło to jednak do skutku. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku inżynierowie F S C opracowali prototyp unowocześnionego Żuka oznaczony symbolem A czterdzieści. Powstały jednak jedynie dwa egzemplarze tego pojazdu, a dalszej produkcji zaniechano. Innym prototypem fabryki samochodów ciężarowych był B czterdzieści. Jego ładowność określano na półtora tony, a za napęd służył silnik S dwadzieścia jeden. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie tego top dziesięć. Zapraszam do oglądania świeżego odcinka Cars Uncut w piątek o godzinie dwudziestej. Do zobaczenia.